Jest słoneczny, ciepły, pogodny letni dzień. Wyobraźmy sobie, że możemy teraz natychmiast przenieść się w dowolne miejsce na świecie. Oto teraz znajdujemy się na piaszczystej, jasnej plaży, na pięknej wyspie, na Krecie, na Morzu Śródziemnym. Nasze nogi obmywa błękitna woda morska. Klimat wyspy dostrzegamy, że jest umiarkowany, z cechami klimatu subtropikalnego. Jest idealnie. Udajemy się w głąb wyspy na zwiedzanie. Największą atrakcją wyspy jest pałac w Knossos, a właściwie jego ruiny. Są tu też inne ruiny innych pałaców, Faistos i Katozakros. W Iliadzie Homer opisuje Kretę jako wyspę 100 miast. Prace wykopaliskowe naukowców potwierdziły ten epicki opis. Widzimy tu pozostałości wspaniałej kultury nazywanej minojską, nazywanej tak w związku z mitem o Minotaurze i niewyobrażalnie bogatym królu Minosie. Nazywanej także kulturą pałacową, trwającą od 3100 roku do 1400 roku przed narodzeniem Chrystusa. Barwne mozaiki pokrywają ściany pałaców, są niemymi świadkami życia dawnych Kreteńczyków, ery minojskiej. Przedstawiają one dziewczęta i chłopców tańczących, wykonujących pokazy akrobatyczne z bykami. Tu znowu widzimy freski przedstawiające morskie zwierzęta, delfiny pląsające z ludźmi. To, co pozostało po tej dawnej kulturze, to cienka ceramika o wysokich walorach artystycznych, cienkościenne wazy i dzbany dekorowane bogatymi ornamentami o żywych kolorach, maleńkie czarki, cienkie jak skorupki jajek, kamienne wazy i rytony. Rytony są to naczynia libacyjne do wznoszenia toastów na cześć bogów. Możemy podziwiać jeszcze figurki ludzi, kobiety w długich sukniach z odkrytymi piersiami. Możemy sobie wyobrazić, jak przyjemne było życie na tej wyspie, jak było tu bezpiecznie. A oto dysk z Faistos pokryty ideogramami przypominającymi linearne pismo typu B. Co oznaczają te znaki, nikt nie wie, nikt nie odczyta, nie żyje nikt, kto mógłby je odczytać. To, co nas zastanawia, gdy zwiedzamy Kretę, to brak murów obronnych, jakichkolwiek fortyfikacji, brak zainteresowania Minojczyków sztuką wojenną, brak jakiejkolwiek broni.
Musieli się czuć bezpiecznie, dobrze, przyjemnie na tej pięknej wyspie otoczonej morzem. Możemy niemal sobie wyobrazić tu gwarne miasta otaczające pałace, ludzi uprawiających oliwki, winną latorośl, składających bogom ofiary, tańczą, bawią się. Jeszcze chwila i wszyscy, wszyscy zginą. Są nieświadomi zagrożenia. Nikt nie wykuwa mieczy, nie dobywa broni. Wszyscy zginą lub pójdą w niewolę. Kobiety, dzieci, starcy i mężczyźni. Około 1400 roku przed naszą erą, przed narodzeniem Chrystusa, Knossos, siedziba króla, zostaje zajęta przez Mykeńczyków, nieustraszonych wojowników z czasów homerowskich herosów w spiżowych zbrojach. A następnie Mykeńczycy zostaną podbici, zwyciężeni przez Dorów, plemię z północnych krańców świata greckiego. My wiemy, jak byli waleczni, nieustępliwi i okrutni. Jednym ze szczepów doryckich byli Spartanie. Takie są to losy starej, bogatej, ale bezbronnej cywilizacji, która czuła się bezpiecznie i nie miała broni. Ten, kto nie zna historii, skazany jest na jej powtórzenie, powiedział George Santayana. My właśnie tak żyjemy, tak się właśnie czujemy bezpiecznie teraz, jak owi ludzie. Pomyślmy, czy bogaty człowiek burzy ogrodzenie swojego domu, rezydencji, sprzedaje dobermany, zaprasza do domu każdego, kto by chciał się u niego zamieszkać, rozkłada broń i swoim domownikom, członkom rodziny i służbie zakazuje posiadania broni, zachęca ich do przyjaznego, pełnego ufności traktowania nowych lokatorów w swoim domu. Trudno by takiego człowieka uważać za zdrowego na umyśle. Takie zachowanie wkrótce doprowadziłoby go do ruiny materialnej, a może do utraty życia jego i rodziny. Dlaczego więc władze Unii Europejskiej postępują jak ów nierozsądny człowiek? Pozostawiam wam, Państwu, to do przemyślenia. Wiadomo jest, że magistratura Unii Europejskiej jest konsekwentna w swoim działaniu. Kolejne zaostrzenia przepisów w sprawie posiadania broni wskazują raczej na rozbrajanie Europejczyków. Prawicowe nurty, które by mogły doprowadzić do liberalizacji prawa do posiadania broni, nie mają wystarczającej reprezentacji we władzach Unii Europejskiej. Władze Unii Europejskiej, w większości niedemokratyczne, tworzone drogą mianowania, nie są zainteresowane podnoszeniem obronności obywateli. Lansują model społeczeństwa otwartego, różnokulturowego, wieloreligijnego, silnie tolerancyjnego dla kultury afrykańskiej i arabskiej, napływającej do chrześcijańskiej Europy. Jedyna władza demokratyczna pochodząca z wyboru ludzi, Parlament Europejski, reprezentował dotychczas podobne poglądy. Czy sytuacja się zmieni po wyborach w 2019 roku?
Po wyborach w maju układ sił w Parlamencie Europejskim zmienił się. Grupa Europejskiej Partii Ludowej i Grupa Postępowego Sojuszu Socjalistów i Demokratów w Parlamencie Europejskim straciły większość pozwalającą im przegłosować pozostałe ugrupowania. Ale wbrew oczekiwaniom europejskie partie prawicowe nie wzmocniły swojej pozycji w Parlamencie Europejskim znacząco. Natomiast Grupa Zielonych, Wolne Przymierze Europejskie, zdobyła pozycję języczka uwagi. Zieloni mogliby wpływać na liberalizację dyrektywy Rady i Parlamentu Europejskiego w sprawie broni, ale czy chcą? Zieloni są, jak można powiedzieć, jak arbuz. Na zewnątrz zielony, ale jeśli go przekroić, to się okaże, że w środku jest czerwony. Jako wolni ludzie musimy mieć swobodny dostęp do broni. Musimy wywierać wpływ na władzę w celu zapewnienia sobie tego prawa. Dziękuję Państwu.